Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za przybycie o tak wczesnej porze, ale kampania rządzi się swoimi prawami. Wczoraj marszałek ogłosił oficjalny start. Pan prezydent Rafał Trzaskowski wyrusza dzisiaj w trasę. O szczegółach poprosimy pana prezydenta, żeby opowiedział.
Dzień dobry Państwu. Spotykamy się tutaj o godzinie 6:30 na Kabatach. Nieopodal mieszkam, stąd zaczynamy. Zaczyna się wielka podróż, dlatego że wczoraj zaczęły się wybory, a dzisiaj się one zaczynają na serio. Przed nami, drodzy Państwo, ten najbliższy miesiąc, 16 województw, ponad 10 tysięcy kilometrów, ponad 150 miejsc, w których będziemy, dlatego że te wybory są naprawdę najważniejsze od wielu, wielu, wielu lat. Są ukoronowaniem serii tych wyborów, które obserwowaliśmy od 23 roku. Wszyscy potrzebujemy prezydenta, który będzie aktywny, prezydenta, który będzie brał sprawy w swoje ręce, no i przede wszystkim, drodzy Państwo, prezydenta, który będzie niezależny. Cała Polska naprzód to jest hasło naszej kampanii. Dzisiaj zaczynamy. Wszyscy wiemy, że ta kampania będzie niesłychanie intensywna. Wszyscy wiemy, że ta kampania będzie trwała właściwie do każdego dnia, że każda godzina będzie ważna. Jak Państwo wiecie, no, kandydaci się przez cały czas zgłaszają. Wszyscy wiemy, jak ważna jest stawka, dlatego że to jest w pewnym sensie, no, można powiedzieć, dogrywka tych wyborów 23 roku, koronowanie ich, dlatego że jeżeli chcemy mieć naprawdę demokratyczną Polskę, jeżeli chcemy być bezpieczni, jeżeli chcemy, żeby rozmawiać o tym, co w tej chwili najważniejsze, a przecież wiemy, że wszystkie Polki i Polacy w tej chwili koncentrują się na sprawach związanych z gospodarką, na wyrównaniu nierówności, no to właśnie musimy mieć prezydenta aktywnego i niezależnego. Także, drodzy Państwo, zaczynamy dzisiaj, ruszamy na Podlasie, zaczniemy od Łomży, skończymy Podlasie jutro i będziemy dalej przez weekend oczywiście intensywnie pracować. Tak jak powiedziałem, 16 województw, 10 tysięcy kilometrów, ponad 150 miejsc, w których będziemy. I cóż, zaczynamy. Zapraszamy wszystkich w tę podróż i w sensie dosłownym, ale również w pewnym sensie w przenośni, dlatego że zależy nam na tym, żeby wszystkie Polki i Polacy byli z nami, żeby obserwowali te wybory, żeby zdali sobie sprawę z tego, jak one są ważne, dlatego że to są bardzo długie wybory, prawie 5 miesięcy ciężkiej pracy przed nami. Zaczynamy, drodzy Państwo, cała Polska naprzód.
Panie prezydencie, dlaczego na początek Podlasie, matecznik PiSu?
Drodzy Państwo, no, byliśmy już w bardzo wielu miejscach, dlatego że no, najpierw były same prawybory w Koalicji Obywatelskiej, ale oczywiście później przez cały czas byliśmy aktywni. Także ja właściwie już objechałem wszystkie regiony od listopada, a dzisiaj zaczynamy znowu. No i bardzo nam zależy na tym, żeby przede wszystkim być w tych miejscach, które są na liście 140 miast, które tracą swoje funkcje społeczno-gospodarcze. Ja o tym jasno mówiłem. Dostałem zaproszenie od samorządowców właśnie z Podlasia, więc odpowiadam na to zaproszenie i ruszamy.
Panie prezydencie, ja chciałbym poprosić o odniesienie się do słów pośrednio Wołodymyra Zełenskiego, który powiedział, odnosząc się do tego, co mówił Karol Nawrocki, że Karol Nawrocki powinien zacząć już trenować, bo jeżeli Ukraina nie zostanie przyjęta do NATO i Unii Europejskiej, to być może będzie musiał tej broni używać do obrony. No i pana przeciwnicy polityczni zarzucają, że jest to angażowanie się w kampanię prezydencką po pana stronie. Czy też pan tak uważa, czy rzeczywiście tak jest i czy to powinno tak wyglądać?
Znaczy ja przede wszystkim bym chciał, żeby w Polsce nikt się nie angażował w kampanię po stronie Putina. I powiedzmy sobie to szczerze i wprost. Znaczy każdy, kto w tej chwili mówi o tym, że Ukraina nie powinna być w NATO, tak naprawdę sprzyja Putinowi, dlatego że to Putin próbuje wszystkich przekonać w Europie, że Ukraina nie powinna być w NATO ani w Unii Europejskiej, a to stanowiłoby zagrożenie przede wszystkim dla Polek i Polaków. Przecież chyba wszyscy co do jednego się zgadzamy. Nie chcemy wojny. Chcemy być bezpieczni. Wszyscy się chyba zgadzamy z tym, że to Putin jest wrogiem. I do tej pory wydawało się, że jest porozumienie. W Polsce, która jest podzielona, że w tej sprawie jest porozumienie, że w tej sprawie jest zgoda. Że wszyscy zgadzamy się, że trzeba walczyć z Putinem, że wszyscy zgadzamy się, że trzeba pomagać militarnie Ukrainie. No każdy, kto poddaje pod wątpliwość tę doktrynę Polski, w pewnym sensie sprzyja Putinowi, więc nie dziwią mnie słowa, które mówią o tym, że jeżeli ktoś twierdzi inaczej, no to powinien się szykować na wojnę, a nikt się w Polsce nie chce szykować na wojnę. Nikt. Chcemy być bezpieczni i dlatego trzeba jasno robić wszystko, absolutnie wszystko, co osłabia Putina. I co do tego powinna być zgoda pomiędzy wszystkimi siłami politycznymi w naszym kraju.
Panie wiceprzewodniczący, to jaki jest pański stosunek pracy? Czy jest pan na urlopie bezpłatnym? Czy zamierza pan wziąć urlop bezpłatny? Czy może pan zamierza przez najbliższe 4 miesiące pobierać pensję z Urzędu Miasta?
Uspokajam pana, jestem na urlopie.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Tak, to jeszcze pytanie, czy panie
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
wiceprzewodniczący, czy tak jak pański szef będzie pan,
A dlaczego nie prezydencie? Prezydencie Warszawy, jesteśmy w Warszawie.
ale nie jest pan wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej, taka zaszczytna funkcja.
Rozumiem, że w Polsce, telewizja w Polsce, jak znam życie, tak?
Telewizja Republika.
Dzień dobry Państwu.
Dzięki bardzo.
Pozdrawiam wszystkich widzów Telewizji Republika, telewizji w Polsce.
To panie wiceprzewodniczący, chcieliśmy zapytać, czy tak jak pański szef będzie pan popierał renowację pomników Ukraińskiej Powstańczej Armii na terenie Rzeczypospolitej.
Proszę bardzo. A może by się pan uśmiechnął? Dzisiaj jest dobry dzień.
Ze słów ukraińskiego szefa MSZ-u dowiadujemy się, że pomnik w monasterze miałby zostać Odrestaurowany. Również pani marszałek Kidawa-Błońska to potwierdziła, że powstała specjalna grupa, specjalny zespół.
Panie redaktorze, ja bym się zajął Putinem dzisiaj, bo to jest dzisiaj najważniejsze i najważniejsze jest to, żeby wspierać Ukrainę militarnie. Ja rozmawiałem wczoraj z prezydentem Zełenskim również o tym, że sprawy historyczne muszą być wyjaśniane. Ja się bardzo cieszę, że kwestia ekshumacji ruszyła do przodu, ale dla nas w tej chwili najważniejsze jest to, żeby Polska była bezpieczna, żeby nie było wojny i żeby nie było słów, które padają z ust jakiegokolwiek polskiego polityka, które mogą być interpretowane jako pośrednie wsparcie Putina. To jest dzisiaj najważniejsze i każdy, kto dzisiaj próbuje w tej chwili rozmawiać o czymś innym i na co innego zwracać uwagę niż w tej chwili walka z Putinem, powinien się nad tym zastanowić. Więc jeszcze raz, sprawy historyczne są istotne. Cieszę się, że się zaczęły ekshumacje. Ja się skupiam w tej chwili na bezpieczeństwie. To jest dzisiaj najważniejsze. I jeżeli spotykam się z prezydentem Zełenskim, to właśnie o tym mówię. Mówię o tym, wyjaśnijmy sprawy historyczne, ale skupmy się na bezpieczeństwie. Dzisiaj cały świat powinien wspierać Ukrainę w walce z Putinem. To jest dzisiaj najważniejsze i mam nadzieję, że nawet w waszej telewizji to wybrzmi. Dziękuję Państwu bardzo.
Panie przewodniczący, to co z kwestią tego pomnika?
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Do widzenia.
Dziękujemy.